No to teraz, jeżeli ja chciałbym to pociągnąć, że skoro jako e-commerce menadżerowie dostajemy więcej danych, to co możemy z tym zrobić? W sensie takim, czy nie tylko iść w kierunku, powiedzmy, optymalizacji tego UX-u, żeby widzieć, gdzie strona lepiej przykuwa uwagę, czy jakby jeden to jest UX, być może do mierzenia skuteczności tych reklam, czy tego ruchu płatnego, który kierujemy, być może do SEO też, żeby zobaczyć, co się po prostu czyta, co się nie czyta, ogólna wydajność strony, no bo to też nam powie pewnie, jeżeli ktoś gdzieś nerwowo zaczyna szukać gdzieś tam, nie wiem, przy koszyku, no to być może też to jest taki sygnał, nie?
Wykorzystać.
Czy jeszcze jakiegoś rodzaju takiej grupy, nie wiem, informacji czy funkcje możemy, gdzie możemy skorzystać po prostu na tym jako nawet admini, nie mówię nawet właściciele sklepów, tylko osoby, które pracują nad rozwojem tych platform.
Okay, let's go.